Tutaj mamy kochane wasze łapacze i malowanie koszulek. Tylko osiem biorę za malowanie z dzieckiem. Także to też nie jest e, duża suma. Raczej warto. Zapraszam wszystkich. Póki jeszcze jestem.
Pierwszy weekend miałam ostatnio sprzedażowy. W piątek się dowiedziałam niestety, że nie będę sprzedawała. Witam, jestem Iwona. Ostatnimi czasy można było mnie znaleźć tutaj, zobaczyć moje rękodzieła nad jeziorem, na bulwarze. W tej chwili nie mam tej możliwości. Niestety jest rozporządzenie odgórnie przez pana burmistrza, że nikt nie może oprócz tak naprawdę osób sprzedających żywność sprzedawać. Ja wyrabiam <laughs> na przykład bransoletki z naturalnych kamieni. Przede wszystkim zaczęłam od łapaczy snów cztery lata temu. W tej chwili to się rozrosło o pamiątki z Ostródy. Oczywiście sama projektuję, potem daję to do grafika, który przerabia na drewnie. Na regę mnie nie będzie i innych koleżanek, kolegów. No i się zasmuciłam, zaczęłam chodzić, pytać. No niestety nie uzyskałam rozmowy nawet z panem burmistrzem i tylko tyle, co byłam odbijana. Ja nie wiem, co w tej chwili zrobić i proszę was też może o małą interwencję w tym e, kierunku. Zgłoście się, powiedzcie panu burmistrzowi, co o tym sądzicie, bo my nie jesteśmy na razie w stanie przemówić do burmistrza. Też się zwracam do ciebie, panie burmistrzu. Proszę, nawet wyznaczyć inne miejsce dla nas, bo to jest dla nas bardzo ważne. Dla nas to jest całe serce. Dziękuję.